Amwin. Jesteśmy biurem projektowym i generalnym wykonawcą, który kompleksowo realizuje siedziby firm. Projektujemy i budujemy hale, magazyny, biurowce, obiekty handlowe i przemysłowe. Na rynku obecni jesteśmy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku i nieprzerwanie pomagamy inwestorom spełniać ich marzenia. Już ponad dwadzieścia pięć lat rozwijamy sprawnie działającą organizację złożoną ze specjalistów kilku branż, skupionych wokół budownictwa, architektury i zarządzania procesami inwestycyjnymi. Ciągły rozwój firmy i podkreślana przez klientów doskonała relacja jakości do ceny zostały wielokrotnie wyróżnione nagrodami środowiska biznesowego. Działamy w ramach koncepcji Projektuj i buduj. Naszych klientów prowadzimy przez wszystkie etapy inwestycji, od wsparcia przy doborze nieruchomości gruntowej, przez koncepcję architektoniczną, pełnobranżowy projekt budowlany, uzyskanie pozwoleń, aż po kompletną realizację budowy, oddanie obiektu do użytku i opiekę posprzedażową. Współpracujemy z inwestorem przez cały czas realizacji projektu. Bierzemy na siebie także prowadzenie spraw formalnych i administracyjnych. Współpraca z nami opiera się na partnerstwie i zaufaniu, a cechują ją wysoka kultura biznesowa. Na początku analizujemy potrzeby inwestora i tworzymy wizualizację obiektu, która jest wypadkową naszej wiedzy i doświadczenia oraz marzeń i wizji klienta. Następnie tworzymy pełnobranżowy projekt budowlany i realizujemy go jeden do jednego na placu budowy. Proponujemy optymalne rozwiązania. Dbamy o utrzymanie ustalonego kosztu inwestycji i bierzemy pełną odpowiedzialność za projekt w trakcie i po zakończeniu budowy. Projektant i generalny wykonawca w jednym to ścisła współpraca i sprawna komunikacja zespołu projektowego z ekipami budowlanymi. To bezpieczeństwo i oszczędność czasu inwestora, który nie musi pośredniczyć między podwykonawcami poszczególnych etapów budowy.
Na podstawie udzielonych pełnomocnictw reprezentujemy inwestora w urzędach i instytucjach. Doświadczona kadra inżynierska, własne ekipy montażowe oraz znakomita organizacja pracy gwarantują terminowość i optymalizację procesu inwestycyjnego. Inwestycje zrealizowane przez nas dla firm z różnych sektorów gospodarki odpowiadają zawsze surowym normom jakości. Na podstawie wieloletniego doświadczenia stworzyliśmy autorski system rozwiązań konstrukcyjno-architektonicznych Q Amwin. To sprawdzone, unikalne rozwiązanie energo- i materiałooszczędne, których zastosowanie optymalizuje koszty budowy i użytkowania gotowego obiektu. Możesz na nas liczyć. Pomożemy Ci sprecyzować potrzeby, przedstawimy sugestie i zarekomendujemy najlepsze rozwiązania. O każdej inwestycji myślimy rozwojowo. Dziś projektujemy tak, aby obiekt był przygotowany pod ewentualną rozbudowę w przyszłości. Projektując siedziby firm, analizujemy potencjał działki budowlanej, stan gruntu i zgodność miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego z wizją inwestora. Miarą naszego sukcesu są liczby. Ponad dwieście zrealizowanych obiektów, około osiemset tysięcy metrów kwadratowych wybudowanej powierzchni i ponad dwadzieścia pięć lat doświadczenia na rynku budowlanym. Największą satysfakcją są dla nas zadowolenie i zaufanie inwestorów. Ponad osiemdziesiąt procent kontraktów zyskaliśmy dzięki poleceniom naszych klientów. Realizujemy konstrukcje we wszystkich dostępnych na polskim rynku technologiach dla hal produkcyjnych, logistycznych, magazynowych, handlowych. Po zakończeniu inwestycji sprawujemy nadzór nad obiektem w oparciu o kartę gwarancyjną i instrukcję użytkowania. Biurowce tworzone w naszym biurze projektowym są odpowiedzią na potrzeby przyszłych użytkowników. Aranżujemy komfortową i bezpieczną przestrzeń, dbając jednocześnie o design i detale. Naszym priorytetem jest wielowymiarowe bezpieczeństwo zarówno budowanych obiektów, jak i biznesu inwestora.
Każdy obiekt budujemy tak, jakbyśmy budowali dla siebie. Jesteśmy gotowi na nowe wyzwania. Spotkajmy się i porozmawiajmy o perspektywach współpracy.